Cała Polska śpiewa z nami, wypierdalać z maseczkami. Witajcie. Lecimy Autobazar Norymberga. Są na rynku od 30 lat. Tak jak powiedziałem, firma nazywa się Autobazar Nürnberg. Możecie sobie sprawdzić, co ma na swojej stronie na sprzedaż. Wszystkiego dzisiaj tutaj nie obskoczymy. Jak widzicie, aut jest multum. Ma tu Civica. Civic rok 2006, 140 koni, 2.2 w dieslu, 116 przejechane, nowy przegląd. Pierwszy właściciel, felgi 18, dach panoramiczny, 5250. Pierwsza ręka, niecałe 120 tysięcy ma samochód przejechane. Dziękuję za komentarze, dziękuję za pozdrowienia, za lajki, za to, że się udzielacie. Fajnie by było, jakby tych łapek było troszeczkę więcej, no ale zmuszał was nie będę. Może kiedyś docenicie, jak się Nygus podda i przestanie dla was nagrywać. Wtedy sobie wspomnicie, że fajnie było sobie popatrzeć, jak wyglądają samochody, jakie są ceny w Niemczech. Laguna, wersja GT 4 Control, czyli 4 koła skrętne, 178 koni, rok 2013, 2 litry w dieslu, 125 przejechane, skrzynia manualna, 8 950. Słuchajcie, na jego stronie, z tego co pamiętam, jest wystawiona za 7900 coś. Także Laguna została przeceniona o tysiaka prawie w dół. Fajna wersja wyposażeniowa Laguny. EOS w kabriolecie. Przegląd nowy. 5750, rok 6, 200 koni, 2 litry, 156 przejechane w benzynie, nowy przegląd. Turbo na skórach, czyli silnik TSI. No moją opinię na temat tych silników dobrze znacie. Tu stoi Astra w Twin Top, w Cabrio, 4750, rok 7, 116 koni, 1.6, 120 przejechane w manualu, benzyna, nowy przegląd, skóra serwisowana.
116 koni. Auto dosyć ciężkie, sama Astra w hatchbacku już jest dosyć ciężka. No może być trochę mułowata, ale do relaksu w cabrio, do spokojnej jazdy po mieście w zupełności powinno Wam wystarczyć. Polówka w GTI-ku 6950, rok 8, 150 koni, 1.8, 140 przejechane w manualu. Nowy przegląd, benzynka oczywiście, karbon. 1.8 turbo, silnik, o który tak często pytacie, czy widywane są Audi z tym silnikiem. Powiem Wam, że bardzo rzadko się trafiają na sprzedaż Audice 1.8 turbo. Wyginęły tutaj jak dinozaury. 10500, rok 13, 150 koni, 2 litry, 85 tysięcy przejechane w manualu w benzynie, trzeci, 22 przegląd. Öl im Wasser, teraz doczytałem, czyli płyn chłodzący. W płynie chłodzącym olej, Öl im Wasser, inaczej. X1 w benzynie 85 tysięcy przejechane i prawdopodobnie poleciała uszczelka pod głowicą albo pękł blok. Tak jak Wam wspominałem, po 2007 roku w dieslach rozrządy przynieśli do tyłu, w benzynach zrobili aluminiowe bloki, z tego co mi wiadomo, nieżeliwne, które lubią pęknąć się, posypać, także wszystko popierdzielili. 2000 euro za rok 7, 77 koni, 1.2 pojemność, 190 tysięcy przejechane w manualu, w benzynce, 4, 22 przegląd. Jazz z pierwszej ręki. Nowy przegląd za cenę 250 euro mogą do niego zrobić. Lampy, jak widzicie, lekko przyblaknięte. Taki jazzik. Zobaczmy sobie S-Maxa, nie, to jest Galaxy, przepraszam. Z pierwszej ręki, siedmioosobowy, roku 2008, 145 koni, 231 przejechany, nowy przegląd w benzynce 2 litry, 4000. Tak wygląda Galaxy. Zapytania kiedyś były o Galaxy, więc proszę bardzo, zobaczmy go może z tej strony jeszcze jak wygląda. Powiem Wam, że słońce grzeje dzisiaj równo. Powinienem tu chyba na golasa latać, Wam nagrywać, bym się opalił przy okazji.
4999, 163 konie, rok 2006, 60 przejechane w manualu, w benzynie, nowy przegląd. Z drugiej ręki Megana w kabriolecie. Nie wiem, jak nagranko wyjdzie, bo jak słońce tak mocno daje, czasami się odbija światło. Tu mamy Tourana za piątaka, rok 2006, 116 koni, 1.6 benzynka, 108 przejechane w manualu, nowy przegląd, druga ręka, serwisowany, nawigacja, ogrzewane, podgrzewane fotele. Jest to silnik FSI, nie mylić z 1.6 MPI 102 konie, to już jest inny silnik w Touranie. Zobaczmy może Corsę, przepraszam, Meriwkę 4500, rok 11, 120 koni, 1.4 w benzynce, 114 przejechane w manualu, nowy przegląd, pierwsza ręka, Meriwka. Już bym się zagalopował, chyba moja łysa głowa na tym słońcu się przegrzewa. Już nie poznaję normalnie Corsy od Meriwy, nie rozróżniam, ale wyłapałem błąd, także jest dobrze. Jeszcze mózg pracuje. 6500, rok 9, 122 konie, 1.4, 131 przejechane w automacie, w benzynie, nowy przegląd. Comfort Lines DSG Golf Plus z roku 9, silnik TSI. Co mam Wam powiedzieć? Najwięcej widzę 140 koni, 160 koni posypanych tych 1.4 TSI. 122 konie trafiają się, szczerze powiedziawszy, rzadko, żeby był posypany silnik. Może te 122 jakieś odporniejsze są, przycierka. 1900 za rok 9, 67 koni, 1100 pojemność, 177 przejechane w manualu, w benzynie, nowy przegląd. Hyundai i10 z drugiej ręki z nowym przeglądem. Powiem Wam, że to jest bardzo fajny samochód do miasta i niezawodny samochód do miasta. Z roku 9 za 2000 euro. Żadnej polówki za te pieniądze z tego rocznika nie kupicie. Chyba że z padniętym silnikiem TSI, to wtedy może tak. A tutaj ten silnik jeszcze Wam polata kupę czasu, jest wolno ssąca jednostka, prosta jednostka. Ten sam silnik 4750, rok 12, 86 koni, 1.2, 99 przejechane w manualu, w benzynie, nowy przegląd. Edition z drugiej ręki Corsa.
Ten sam silnik, coś chciałem wam wtrącić i się zawiesiłem. Zapomniałem, co chciałem wam powiedzieć. Zobaczcie, dziura w mózgu. A-klasa 3750, rok 6, 116 koni, 1.7, benzynka, 135 przejechane w manualu, 7, 21 przegląd, wersja Avantgarde na półskórach, serwisowany, A-klasa trzydrzwiowa. Tak się prezentuje. Tutaj kolejna meriwka. A teraz już się nie dałem nabrać. 7000, rok 13, 140 koni, 1.4, stówka przejechana w manualu, w benzynie, nowy przegląd, wersja Innovation na pół skórach, podgrzewane fotele. Taki ma opis. Mamy tutaj kolcika w nowszej wersji niż mój. Zobaczmy cenę. 4000, rok 12, 95 koni, 1.3, 121 przejechane w manualu, w benzynie, nowy przegląd. Alu felgi 16 z pierwszej ręki, jak widać fotel kierowcy na narożniku lekko ma przytarty, ale jest to tak samo bardzo dobry samochód do miasta, bezawaryjny samochód, słuchajcie. Za niecałe 20 tysięcy złotych możecie mieć z roku, jak widzieliście, 12. Coś jeszcze do urwania na pewno. Mają tutaj z tyłu podnośnik, warsztat, można sprawdzić samochody, można jazdę próbną zrobić, nie robią problemów. 3490, rok 8, 70 koni, 1.2, 120 przejechane w manualu, w benzynie, nowy przegląd. Na półskórach przegląd nowy, 500. Sprzedawca jest tutaj sympatyczny, nieraz pogadaliśmy sobie i o wirusach, i o kobitkach, o wszystkim, i o samochodach też można z nim sobie pogadać. Nie robi problemów, otwarty. Mają też tutaj, jak wejdziesz na jego stronę w linku, zobaczysz, że mają też człowieka, który rozmawia po polsku. O mądziaki były zapytania. Są tam podane 4 numery telefonów i jeden jest z opisem, że rozmawia po polsku, także jakbyście coś chcieli, sami sobie załatwcie wszystko. 10 tysięcy, rok 13, 120 koni, 1.6, 90 tysięcy niecałe przejechane w manualu, w benzynie, nowy przegląd. Turnier Cool and Sound z pierwszej ręki. Taki ma opis mądziak.
Tak to wygląda, słuchajcie. Przyjeżdżacie, oglądacie, pytacie wcześniej, czy facet z językiem polskim ma czas dla was. Umawiacie się, żeby był przy oględzinach auta. Robicie jazdę próbną i odjazd, jak wam coś przypasuje. Oktawka, przepraszam, Superb Family, wersja pierwsza ręka, serwisowany 2013 rok, 140 koni w dieslu, w manualu 109 przejechane, cena 9850. Pierwsza ręka, serwis, diesel z niewielkim przebiegiem. Ktoś mnie pytał o Superb, czy się trafiają, więc widzicie, jest Superb. Tutaj Cliówka, nie wiem, czy wam to pokazywać. Może Asterkę zobaczmy. Opla 8,5 za rok 14, 116 koni, 1,6, 63 przejechane w manualu w benzynie, nowy przegląd, pierwsza ręka. Astra w kombiaku, niewielki przebieg. Tutaj mamy po raz kolejny z pierwszej ręki, widzę opis Hyundai i35. Już Wam mówiłem, że te samochody są dobrymi autami, niedocenianymi autami. Nawet w dieslu sprawują się dobrze, nie robią zbytnio problemów. 9000, rok 13, 135 koni, 1.6 benzynka, 83 przejechane w manualu, nowy przegląd. Pierwsza ręka, serwisowany, wersja Star Edition. I ten 135 koni to jest, z tego co mi wiadomo, silnik GDI. To Wam jeszcze pojeździ. Spokojnie będziecie zadowoleni. Jak to mówią, będzie pan zadowolony. No, tutaj mamy Passata. Pierwsza ręka. 7000. Rok 11, 160 koni, 1.8, 128 przejechane w manualu w benzynie, 12, 20 przegląd. Wersja Comfort, pierwsza ręka. Ölverbrauch. Proszę bardzo. Bierze olej. No a to tak to właśnie jest z tymi silnikami TSI, TFSI. Niby poprawiono w 2013 roku te silniki, ale ja tam bym nie miał zaufania do tego. Słuchajcie, tak jak Wam już wspominałem, z tych wszystkich silników THP francuskich turbodoładowanych, Volkswagenowskich turbodoładowanych, najmniej problemów mają fiatowskie T-Jety z benzyniaków oraz Renówki TCE wersje. I to w różnych wariantach mocy, czy 900, czy 2-litrówka TCE, Nie ma na nie narzekania. 13 tysięcy za rok 15, 150 koni. 1.8, 88 przejechane w manualu, w dieslu, nowy przegląd. Peugeot 4008, wersja Allure, napęd na 4, skóra, panoramiczny dach. Tak wygląda Peugeotek. Dosyć ciekawy samochód. Mokka. Zobaczmy sobie Mokkę. Halo, uhu. No. 11 tysięcy za rok 16, 136 koni, 1.6, 130 przejechane w manualu, w dieslu. Nowy przegląd. Mokka Color Innovation. Półskóra. Dosyć ciekawy ma środek kolorystycznie, ale nie mylić z silnikiem 1.7 Isuzu. Jest to już oplowski silnik 1.6. Nie jest to 1.7 jednostka, która słynęła z niezawodności. Podobno te 1.6 potrafią płatać figle dieslowskie. Mają podobno sporo nawet problemów. To tak tylko, co ja słyszałem. Jeżeli ktoś jest innego zdania, niech się podzieli w komentarzach ze mną. 7490, rok 13, 95 koni, 1.6 diesel, nowy przegląd, 85 przejechane w manualu, B-Max Sync Edition, serwisowany, podgrzewane fotele. Tak wygląda. Najsłabsza wersja, 95 koni. Były też 120 koni te silniczki. Czy coś pominąłem tam? Alteę pominąłem i Fiestę pominąłem. Może się cofniemy za chwilę. Qashqai to jest ten większy, przedłużony. Cena 12, rok 13, 141 koni, 2 litry, 60 przejechane w manualu, w benzynie, nowy przegląd. Qashqai plus 2, kamera panorama, siedmioosobowy. Alusy. Tak się prezentuje. Tutaj mam trochę więcej miejsca, więc mogę Wam dokładniej auta pokazać. X trójka w X-Drive'ie z drugiej ręki, rok 10, 177 koni, 2 litry, 209 przejechane w manualu, w dieslu, 11, 21 przegląd, druga ręka na manualu, dwulitrowy diesel.
O, słuchajcie, rozrząd już na pewno z tyłu. 209 przejechane. Ciekawe, czy był rozrząd już wymieniany. Tutaj w Niemczech wymiana takiego rozrządu to około 2,5 tysiąca euro. Ciekaw jestem, czy było to ruszane. Z tego, co mi wiadomo, w Polsce około 5000 zł trzeba do takiego rozrządu dołożyć, żeby go wymienić. Verso Toyota z pierwszej ręki, serwisowany, kamera, rok 14, 147 koni, 1.8 w benzynce, nowy przegląd, w manualu 76 tysięcy przejechane, 13 tysięcy. 76 tysięcy przebiegu. Toyota tutaj się ceni w Niemczech. No i z racji przebiegu, że jest to benzyna, automatycznie 2000 euro w górę. W dieslu są tutaj samochody tańsze. Taki paradoks, jak kupujesz diesla, w zakupie są nowsze, a po kilku latach tu są tańsze. Nie ma aut za darmo, słuchajcie, kiedyś tu auta oddawali Niemcy za darmo, kiedy za złomowanie jeszcze musieli płacić. Potrafili oddać auto z pełnym bakiem, żeby ktoś je wywiózł z kraju, żeby nie musieli płacić za złomowanie. A w tej chwili są nawet auta na mobile.de. Słuchajcie, od 20 euro zaczynają się samochody na sprzedaż. Zobaczcie, jak się porobiło. Kiedyś oddawali za darmo z pełnym bakiem, żeby ktoś się wywiózł, a teraz po 20 euro, żeby tylko coś dostać. Tak się porobiło w Niemczech. Druga sprawa jest taka, że przez to, że mieli zaufanie, parę razy się na Polakach przejechali. Auto potem przyjeżdżała policja, że auto znalezione gdzieś w krzakach, porzucone, a paliwo z baku spuszczone. No i przestali dawać samochody za darmożkę do pełna zatankowane. 7750, rok 13, 90 koni, 900, 71 przejechane w manualu, w benzynie, nowy przegląd. Z nawigacją, serwisowany przegląd nowy, 900, kapturek pomarańczowy, nie czerwony. Trzycylindrowy silnik. Słuchajcie, ale pomimo to już ten trzycylindrowy silnik 900 jest od kilku lat na rynku. Zbytnio narzekania na niego nigdzie nie słyszałem, ani nie czytałem negatywnych opinii o nim. Giulietta, rzadko się zdarzają tutaj Alfy, słuchajcie. Mało ich jest. 9000 za rok 14, 150 koni, 2 litry, 140 przejechane w manualu, w dieslu, nowy przegląd, wersja Turismo, sześciobiegowa z nawigacją. Szyba przykurzona, nie wiem, czy coś będzie widać. Giulietta 150 koni, silniczek JTD. Jak wiadomo, JTD silniczki były dobrymi silnikami, wytrzymałe.
Mazda, trójeczka z pierwszej ręki, serwisowana, 7,5, rok 12, 105 koni, 1.6, 74 tysiące przejechane w manualu, w benzynie, nowy przegląd, pierwsza ręka, serwisowana. Bardzo dobry samochód, polecany, 105 koni, wytrzymały silnik, demon prędkości to nie jest, ale 74 tysiące kilometrów spokojnie Wam to pojeździ. Korozji na niej jeszcze nie widać, wiadomo, że to była przypadłość Mazdy, ale ta jakoś się tutaj jeszcze widać trzyma, trzeba by zobaczyć na podnośniku spod spodu. Ale tak jak Wam mówię, mają tu warsztat, możecie wjechać, podnieść, zobaczyć. SLK 7950, rok 5, 163 konie, 1.8, 166 przejechane w manualu, w benzynie, nowy przegląd, kompresor serwisowany w kabriolecie z twardym dachem. Takie mają ceny. Oczywiście są miejsca tańsze, ale ja się naszukałem po tych tańszych samochodów dla siebie, dla wujasa, jak szukaliśmy auta, i powiem Wam, że w pewnym momencie powiedziałem, że ja już tam grzebać w tym szambie po prostu nie chcę, gdzie nie ma cen, gdzie nie ma opisów. Wolę iść gdzie indziej, coś utargować, ale przynajmniej przyzwoite samochody zobaczyć wizualnie. 9000, rok 7, 272 konie, 3 litrówka, 185 tysięcy przejechane w manualu, w benzynie, nowy przegląd, półskóra, felgi osiemnastki, betka w kupejce. Tak wygląda Coltino. A tutaj Lancer z pierwszej ręki, ale bez ceny. Być może na jego stronie jest wystawiony w skrzyni manualnej w sedanie. Wersja ClearTech, czyli podejrzewam, że będzie to benzynka. Nie ma opisu, jest tylko kartka. Tak jak Wam mówiłem, tu macie nazwę, adres, telefon. Możecie sobie zobaczyć, sprawdzić na stronie, co jeszcze ma. No i zostało nam kilka jeszcze tutaj, niewiele w sumie samochodów. Pajero Może kogoś taki bysior zainteresuje. Leciutko przytarty widać w automacie. 14 800, 16 900 netto. Chyba coś pomylili, chyba 16 900 brutto, a 14 800 netto, nie wiem. 14 rok, 200 koni, 3.2, 190 przejechane w automacie w dieslu, nowy przegląd. Siedmioosobowy, wersja InStyle na skórach. Tak wygląda. No jest kawał byka, wam powiem. Tu też ma jakąś leciutką przycierkę. Zobaczmy go z tej strony. Nygus, zdejmij te okulary, bo nie zobaczysz wgniotów. Nygus ma sokole oko, słuchajcie. Ja już się tak przyzwyczaiłem do oglądania tych samochodów. Fotel kierowcy lekko na boczkach przytarty, że ja wszystko widzę, zobaczcie. Tak to jest. No, na plaży nudystów żadna fajna laska mi nie umknie. Widzę każdą jedną, słuchajcie. No i co tu mamy jeszcze? Zobaczmy sobie może Renówkę i Seata. I na dziś wystarczy. Strasznie piecze słońce. 5900, rok 12, 125 koni, 1.4. 153 przejechane w manualu, w benzynie, nowy przegląd. Wersja Copa z nawigacją, czyli silnik TSI, ponownie TFSI. TSI był w Volkswagenach, TFSI z tego co pamiętam miało Audi, Skoda miała chyba TFSI. Nie wiem jak tam kto woli. Renóweczka w sceniku, w manualu, jak widać czarna. Cena, zaraz zobaczymy, serwisowana według opisu. Cena 7700, rok 14, 110 koni, 1.5 w automacie, w dieslu, nowy przegląd, 114 przejechane, wersja limited, nawigacja Scheckheft, edycja 110. Taka jakaś wersja jubileuszowa, wam powiem. No i co tu mamy? Tiguana, silnik TSI 2.0. Zapytania były o Tiguany, więc proszę, macie w automacie, na skórach takich ciemnych, brązowych.
Zobaczmy sobie cenę. I na dziś to by było tyle. 9000, rok 9, 170 koni, 2 litry w automacie, 140 przejechane, benzyna, nowy przegląd. Sport and Style 4Motion, leather, panoramiczny dach, skóra, napęd na 4, 4Motion. Nie, jednak ta skóra jest jakaś taka po wierzchu czarna, a boki obszyte na brązowo. No, to chyba zaliczyliśmy większość. Jeżeli chcecie, tak jak mówiłem, sprawdźcie sobie na jego stronie, co on tu jeszcze ma. I co, pamiętajcie o łapach, pamiętajcie o lajkach. A ja będę pamiętał, żeby wam nagrywać dalej filmiki. Pozdrowionka, do usłyszonka. Nygus, hej.